Słuchajcie, dzisiaj płodozmian. Trochę nawijania, trochę czytania, trochę rysowania i ani chwili wytchnienia. Ja się nazywam Jakub Martewicz, syn starego Martewicza, jestem autorem komiksowym, twórcą takich komiksów jak Henryk Kaydan, Eurydyka czy Kocia Planeta. A to jest kanał Komiksowa Nawijka, na którym nawijamy o komiksach od strony artystycznej, warsztatowej kuchni. I choć w łeb sobie strzel, przerwy nie robimy, panie. No to jedziemy z koksem, ja sobie robię przerwę od rysowania planszy. Już ją pokazywałem na innej nawijce, nie wiem, która ukaże się jako pierwsza, bo czasami lubię sobie randomizować trochę publikację tych filmików, no ale słuchajcie, trzeba w końcu jechać z koksem. Przepraszam za bałagan na biurku, to jest moje robocze biurko, stacja do rysowania i w przerwach między rysowaniem i jakimś tam tu i ówdzie przeglądaniem komiksów robimy sobie te nawijki i tyle. Dobra, dzisiaj będzie fajny komiks, bo dzisiaj jest Untold Tales of Spider-Man Omnibus, czyli omnibus, dzieło zbiorcze zawierające wszystkie numery serii The Untold Tales of Spider-Man, czyli nieopowiedziane czy niedopowiedziane historie ze Spider-Manem od 1 do 25, plus kilka annuali i jakichś tam specjali czy specjali pobocznych oraz legendarny numer -1 rysowany przez samego Johna Romita seniora. Całość kosztuje 100 dolarów i powiem Wam tak, chociaż 100 dolarów pełnych nie wydałem, to żadnego centa nie żałuję. Bardzo dobry komiks, od razu Wam powiem, że jak dla mnie zupełna perełka wyciągnięta z lamusa. Dlaczego? Po kolei. Kurt Busiek, scenarzysta znany, lubiany pewnie przez wielu, pamiętamy, no ja go przede wszystkim kojarzę jako taki dosyć twardogłowy zwolennik starego stylu komiksowego, ja go kojarzę głównie z Astro City i z tej serii The Avengers, z George'em Perezem i Alem Veyem na tuszu, jak również z serii, nie Boże, Thunderbolts? Thunderbirds? No tam było Justice Like Lightning Thunderbolts chyba, tak. Tam było to, gdzie, uwaga, spoiler, <laughs> gdzie ci wszyscy bohaterowie okazują się w pierwszym numerze, że są tak naprawdę super wrogami. No i powiem Wam tak, ta seria to jest taki trochę bastard, taki trochę bękart lat 90., bo ona się ukazała w 95. pierwszy numer, z tego co widzę tu z okładki. I to była seria, którą robił Kurt Busiek wraz z rysownikiem, który się nazywał Pat OLLIFFE. I ten Pat OLLIFFE, całkiem niezły, zaraz go sobie zobaczymy, myślę, że taki hidden gem, ukryty klejnocik lat 90. No ale czemu ja mówię, że to był taki bastard tamtych lat? Dlatego, że słuchajcie, to wtedy była kicha ogólnie komiksowa, w drugiej połowie lat 90., no myślę, że już tak tę serię ukazującą się od 95 wzwyż można do tego okresu zaliczyć, to wszyscy oddalali się od komiksów, sprzedaż malała, tam były takie rzeczy, że z 500 tysięcy nakładu schodziłeś do 50 tysięcy i jeszcze niżej. Chodzi głównie o wydawnictwa Image, ale nie tylko, cały rynek Marvela, przecież Marvel się wtedy do bankructwa zbliżał, było ciężko. Pamiętacie czasy komiksów Heroes Reborn, kiedy to Jim Lee i Rob Liefeld przejmowali niektóre serie Marvela, Captain America, Fantastic Four i tak dalej.
I to właśnie było wtedy wydawane i dlatego ta seria zipła, panie, padła. <laughs> Po 25 numerach zdecydowano się, że nie będzie już się tego wydawać. Kto wie, w jakich okolicznościach. Tutaj jest explicite to napisane w ostatnim numerze. Jest zreprintowana strona taka klubowa z pożegnaniami, także wszyscy wiedzieli. Z powodu sprzedaży, po prostu z powodu sprzedaży. Tam prawdopodobnie było ostro, bo tak jak mówię, Marvel wtedy był bliski bankructwa. Ja pamiętam te czasy, to był 97, 8, tam było naprawdę ciężko wszystkim. No i za oceanem w komiksowie również. W porównaniu przynajmniej z tym, co było, no wiadomo, bez porównania do naszego rynku, ale jednak w porównaniu do 91, 2, 3, no to Eldorado się skończyło, źródełka wyschły i każdy szukał ratunku. I to jest moim zdaniem ofiara tych czasów. I całości nie pomógł też fakt, że wtedy była też Clone Saga w tych głównych seriach ze Spider-Manem. Clone Saga, która polegała na tym, że wiecie, klonowało się Spidermana, niektórzy się powkurzali tam z tych powodów, że tam swego czasu reklamowano, uwaga, następny spoiler, tego klona jako prawdziwego Spidermana i tak dalej. No wszyscy to z reguły, którzy tam śledzimy historię komiksów, to wiemy to, ale wielu czytelników wtedy się obraziło na Marvela za to, no i myślę, że to też nie pomogło tej serii. A błąd, panie, bo nawet ja, jak patrzyłem na jakieś stare Wizardy, pamiętam swego czasu i gdzieniegdzie reklamowano tę serię, to tak trochę wzruszałem ramionami, nie wydawało mi się to interesujące. Ten Pat OLLIFFE jakoś tak mi się nie potrafił sprzedać czy wkupić w moje łaski, a tymczasem borem lasem widzę, że z perspektywy lat, że zupełnie jak najbardziej warto na to spojrzeć. Dobra, no to po kolei. To się zaczyna kilkoma numerami tego Amazing Fantasy starring Spider-Man, kontynuacja The Amazing Fantasy Stana Lee i Ditki, numer 15. Chyba Ditko tam rysował, poprawcie mnie, jeśli się mylę. No na pewno Spidermana tego regularnego od jedynki Ditko. I to są trzy numery takiego malowanego komiksu, bardzo fajnego, bardzo tradycyjnego, który Kurt Busiek zrobił z malarzem, który się nazywa Paul Lee i jacyś tam jego koledzy w dalszych numerach. I to jest kontynuacja Amazing Fantasy numer 15. I to zaczyna całego tego omnibusa. Fajnie, że to zreprintowano. Mnie to kupiło głównie scenariuszem. Ja takim fanem jakichś tych malunków nie jestem. Trochę mnie to ani ziębi, ani parzy. Nie przeszkadza, ale też no, nie jest to może Alex Ross. A i tak Alex Ross jak dla mnie to nie jest może to, czego szukam w komiksach malowanych. Prędzej już może Simon Bisley albo ktoś taki, jak już w ogóle. Albo nawet Norm Breyfogle, kiedy mu tam przyszło do głowy trochę pomalować. Albo Jerry Ordway na przykład. No, ale bardzo tradycyjny, słuchajcie, take na Spidermana. I to na mnie zrobiło wrażenie, że Kurt Busiek to jest ziom, który to on się jawi jako taki fan, ale w takim pozytywnym sensie, nie fan, który chce od razu zrobić sensację a la Netflix ze Spidermana, tylko to wtedy jeszcze były trzeźwe lata 90. w miarę i on tutaj naprawdę z wielkim ukłonem, uszanowaniem tradycji robi te komiksy. To fajnie mi się to czytało, nie spodziewałem się.
Na tych Avengersów Pereza mam od zatrzęsienia, tam chyba z 30 czy 40 numerów, prawie cały ten run z Perezem, plus jeszcze coś, tam Ordway się pojawiał i tak dalej, ale nigdy tego w całości nie czytałem, nie zmogłem i nie wiedziałem za bardzo, czego się scenariuszowo spodziewać i powiem Wam, że fajnie, wkupiłem się już w te pierwsze Amazing Fantasies. No i przejdźmy do tej głównej serii i o ile Amazing Fantasy 16, 17, 18 to jest ta kontynuacja tego starego periodyku, tego ostatniego numeru 15 ze Spider-Manem, to tutaj, z tego co zrozumiałem, to można czytać równolegle do tych przygód Spidermana z czasopisma The Amazing Spider-Man, od jedynki wzwyż. Tam na przykład jak się pojawia pierwszy raz Elektro albo ciocia May ma romans z doktorem Octopusem, czy Octopusem, to tu się te przygody też przewijają, te wątki jakby z numeru na numer, czyli to nie jest tak, że to jest jakoś między a między czymś, tylko bardziej jakby równolegle do tego The Amazing Spider-Man. Uzupełnia te różne przygody pomiędzy numerami, czy pomiędzy poszczególnymi scenami. Nawet chyba niekiedy, jeżeli dobrze pamiętam, czytałem go to kilka tygodni temu, to gdzieś tu pojawiają się nawet odnośniki. A sprawdź tam Amazing Spider-Man numer ileś. I są to bardzo wczesne numery, więc tyle. No ale słuchajcie, rysunki, nie patrzyłem na to za szczyla, a błąd. Pat OLLIFFE kryje, jawi się tutaj, on się trochę tak kryje pod takim płaszczykiem trochę takiej pozornej przeciętności, ale nie. To jest wszystko bardzo poprawne. Całość doprawia niesamowity Al V. Vey się pisze, ten sam inker, który tuszował George'a Pereza na Avengersach. No i zobaczcie tu, jak ktoś lubi taką kreskę z lat 90., tradycyjną, ale też taką dosyć szczegółową, taką a la 90 szczegółową, to się nie rozczaruje. Fajny jest ten inking Veya, bardzo pieczołowity, z numeru na numer się polepsza. Dużo kreskowania takiego prawie a la Image, prawie a la McFarlane, trochę może a la Scott Williams, takie trochę mieszanina. Wtedy w 90. latach do tego przywiązywano uwagę, im więcej kreseczek, tym lepiej. Mi to nigdy do końca nie przeszło i ja się cieszę z tego. Ja lubię obserwować te wszystkie detale, takie szczególiki i bardzo ładnie to wygląda. To jest naprawdę pieczołowicie narysowany komiks i myślę, że ten Pat OLLIFFE też wie, co robi tutaj. Jest jeden numer, który on sam inkuje na samym końcu i powiem Wam, że świetnie, że wybrano Ala Veya do nakładania tuszu, bo wygląda to moim zdaniem korzystnie. Niektóre skany są troszeczkę skiszone, nie ma tragedii, ale tak jak to w starych omnibusach bywa, to jest reprint, on się ukazał już dobre kilka lat temu w oryginale ten omnibus. No to tutaj momentami taka, może nie, że pikseloza, ale takie jakieś rozmglenie, takie jakbym jakiś katalog czytał albo coś, taki, no nie jest to pierwszorzędny skan, taki jaki, szkoda, że za to się nie zabrano teraz, w ostatnich latach, kiedy to coraz lepsze technologie, też specjalni ziomi są wynajmowani przez Marvela po to, żeby odczyszczać te skany i to znakomicie wygląda, no na miłość boską. Czasami się dzieją niesamowite rzeczy z tymi starymi serialami z lat 70., 80., a tutaj mamy takie trochę odbitki momentami. To nie jest reguła, ale pojawia się to tu i ówdzie w tym omniaku.
No, zwłaszcza w tym numerze to widać. Naprawdę jakby ktoś zrobił taki dobry kseroks. Szkoda, panie, ale na szczęście, tak jak mówię, nie dotyczy to całości. I tu, mimo że tu i ówdzie się pojawia jakiś inny inker i tak dalej, to przez większą część omnibusa inkuje Pata Olliffe'a Al Vey. I to jest wielka wartość. Zobaczcie, jak fajnie się tu rozwijają, nie? To kreskowanie. To jest, wiecie, i to jest bardzo poprawnie narysowane. Ciekawe kompozycje, wcale nie takie, jakbym powiedział, gdzieś zżynane, przynajmniej w mojej opinii, tylko naprawdę przemyślane, to jest wszystko z talentem do storytellingu zrobione, z poszanowaniem scenariusza Busieka. Bardzo ładne wrażenie robi. I zwłaszcza sceny, gdzie jest dużo gruzu, dużo budynków i tak dalej, to są pełne, o zobaczcie, pełne backgroundów, to naprawdę każdy panel wydaje się być dosyć dobrze wycyzelowany, pełen również tak zwanych zwykłych ludzi, co nie jest łatwe do rysowania, to więc tym większe propsy. Zobaczcie dla Olliffe'a, że sobie z tym poradził. I tak jak mówię, widziałem go, jak sam na siebie nakładał tusz i może wyglądało to trochę prościej, a dzięki temu, że wchodzi V, zobaczcie, to takie właśnie są 90sy w najlepszym wydaniu, nie? Jak ktoś lubi taką starą krechę i coś innego niż Jim Lee, coś innego niż McFarlane i Liefeld i tak dalej, a jednak to coś, co w tamtych czasach było na propsie, no to właśnie to jest taka ukryta perełka i im więcej patrzyłem na te rysunki Olliffe'a w tym tuszu Veya, tym bardziej się przekonywałem, że oni naprawdę wkładali tu serce w to. I to widać. I w połączeniu z takim ukłonem dla tej historii, jaką są takie te, no trochę przegadane, ale no słuchajcie, no taka natura tego, ale bardzo sentymentalne i takie zabawne momentami, pełne też takich ludzkich uczuć historie Busieka. Stanowi to znakomite połączenie. Bardzo mi się to podoba. Zrobiło na mnie dobre wrażenie jako też lektura. Wiecie, ja tam czasami mówię, że ja tam czasami bardziej przeglądam te omnibusy niż czytam, ale zobaczcie na to, ile szczególików, nie? Czasami tu i ówdzie wchodzi gdzieś jakiś guest inker, guest artist i tak dalej. Tu trochę Rona Frenza jest, później Boba McLeoda, ale generalnie ten zespół twórczy jest bardzo równy, co znakomicie działa na korzyść takiej spójności tego komiksu, nie? Że również te historie się czyta jak od deski do deski, jakby to był jeden zwarty ciąg przygód, a nie, że co miesiąc ktoś inny i jakieś takie mini albumiki. O, tutaj wchodzi, tu jest fajna issue, zobaczcie, Ron Frenz ze swoim charakterystycznym, grubym obramowaniem wszystkiego, Brett Breeding na tuszu, jeden z moich ulubieńców, jak już wiecie pewnie. Zobaczcie, jak oni świetnie dają radę. Kolorysta też jest jeden, trzeba mu oddać propsy. Przez całą serię chyba się tylko jeden. Tom, nie, zaraz, Steve Matson, Steve Matson. Bardzo fajny, a tutaj daje czadu, to są bardzo takie 90sowe kolory, no mnie to kupuje, ja wiem, że to nie jest może dla każdego broszka, tu a la Sal Buscema wręcz trochę ten inking, czy no Ron Frenz to jest taki błyskotliwy trochę, no nie chciałbym powiedzieć epigon, tylko może bardziej taki twórca idący ścieżką Jacka Kirby'ego, Buscemów, zwłaszcza Sala Buscemy i tak dalej. On tam zresztą z Buscemą chyba też współpracował swego czasu, więc Jak najbardziej jest o czym pisać do domu. Ja go bardzo lubię, bardzo go lubię z Supermana, chociaż kiedyś wydawał mi się trochę niedbały. Od czasu, kiedy nabrałem trochę pojęcia o tym, co to znaczy rysować komiksy, to zmieniłem diametralne zdanie. Uważam Rona Frenza za jednego z geniuszy wręcz amerykańskiego komiksu. Mówię to bez jakiejś przesady. On naprawdę nawiązuje tutaj do starych takich złotych czasów i energia, która kipi z jego prac, jest imponująca. To mnie zawsze uderza, że on za pomocą pozornie małych środków pozwala tej historii błyszczeć, pozwala temu wszystkiemu pulsować, tak jak pulsowały komiksy Jacka Kirby'ego. Super. A tu wracamy do tego. Pokażmy chociaż z jedną okładkę. O, to wygląda trochę niepozornie ten komiks wyglądał, może też w kioskach, czy tam gdzieś w sklepach komiksowych. 99 centów za każdy numer. I jakoś to się ukazywało, w końcu zdechło. A szkoda, bo naprawdę fajna rzecz. Potem jest kilka takich speciali czy annuali. O, tutaj jest pierwszy, special. Tu jest taki, o, tu jakiś chyba inny inker już wchodzi, chyba Williamson. A tu jest taki Untold Tales of Spider-Man Strange Encounter. Busiek, Stern i jakieś ziomy, których nie znam, Vokes i Geldof. I tu się trochę urywa to wszystko, szczerze mówiąc, trochę się odbiłem od tego, takie trochę to jest, jakbym czytał taki zupełnie zbędny special z lat 90. właśnie takie, słuchajcie, jakby mi ktoś powiedział, jaki jest taki zbędny special ze Spideyem z lat 90., to bym wskazał niektóre odcinki tej Clone Sagi, bo tam naprawdę były nudy na pudy momentami. Ale to, co pamiętam z jakichś reprintów zagranicznych, bo nie czytałem tego jakby ciągle wtedy w latach 90., dopiero dzisiaj z sentymentu do tego wracam. Ale właśnie to jest taki kolejny przykład takiego komiksu zbędnego, tu się naprawdę nic ciekawego nie dzieje. Mimo Sterna i Busieka na scenariuszu, Sterna sobie bardzo cenię, to jest to taki moim zdaniem jeden ze słabszych odcinków tego. Trochę tutaj to przekartkowałem, szczerze mówiąc. No ale potem wracamy do Untold Tales of Spider-Man, Pat Olliffe i tym razem Al Williamson. Zobaczcie, jaka prostota, ale jaka piękna prostota potrafi być, nie? No i tak jak dojeżdżamy, dojeżdżamy, powoli zaraz zobaczymy trochę innych artystów, bo w końcu Olliffe się wykrusza i ster przejmuje Bob McLeod, to jeszcze nie tu, Bob McLeod i tam paru innych. O, jest też na przykład, to jest chyba jakiś annual, tak, Annual 97, rysowany przez Toma Lyla z nieznanym mi Robertem Jonesem na inkingu, ale Toma Lyla, słuchajcie, bardzo podobny do tego Alaveya, trochę inking tego Jonesa, ale Toma Lyla ja z biegiem lat lubię coraz bardziej. To nie jest może jakiś mega dynamiczny rysownik, to nie, bo on już nie żyje niestety. Ale zobaczcie, no. Fajne były też te jego Spideye z Clone Sagi. No, czego tu brakuje? No, znowu ten inking taki lat 90., bogactwo szczegółów, kreskowanie takie specyficzne, nie? Które potem gdzieś tam się zaczęło od tego Jima Lee, jakaś taka dziwna hybryda, tak jakby wszyscy członkowie tego oryginalnego Image zmerdżowani w jedno się tu pojawiają, nie?
Ale ma to swoje plusy, jest tu duża dbałość, duża pieczołowitość. Do mnie to trafia, to jest takie pierwszorzędne z drugorzędnych, bym powiedział. Nie ma tu żadnego odkrywania Ameryki, ale jednak zobaczcie, no nie sposób odmówić temu pewnego takiego profesjonalizmu. Jakkolwiek ten inking no jest wtórny, nie? To jest taki jakby a la też Art Thibert i tak dalej. Wtedy był taki żyletowaty inking w modzie. Ale moim zdaniem pojawienie się tutaj Toma Lyla to jest fajna ciekawostka. Tutaj też jest następny annual, czy to jest jakaś kontynuacja, czy coś. Nie, następny, o, z okładką Mike'a Allreda, gdzie sam Allred również tutaj pełni rolę rysownika i inkowany przez nikogo innego jak Joe Sinnota, czyli oczywiście wielkiego inkera z czasów Fantastic Four, który wespół z Johnem Byrne'em dał nam tyle, z Johnem Byrne'em też, ale przede wszystkim z Jackiem Kirby dał tyle przyjemności każdemu fanowi komiksu. Zobaczcie, jak ładnie, konserwatywnie to wygląda. Świetna rzecz. Słuchajcie, polecam, nie ma co międlić, tym bardziej, że na deser zobaczcie to. John Romita Senior wchodzi i daje czadu w komiksie Untold Tales of Spider-Man -1. Tam była taka kiedyś faza, że komiksy miały przez jeden miesiąc numer -1, w DC kiedyś miały 0 albo nieskończoność, albo coś tam, były takie szmery, bajery jakieś. No i tutaj mamy Penciled by John Romita Senior i Inked by Al Milgrom, czyli szacowne duo wielkich artystów. Milgrom też, oczywiście już późniejsza rzecz, ale też no, gdzie go tam panie nie było w tych latach 80. tego Milgroma. Wszystko tuszował plus babę z dziadem jeszcze. Powiem Wam tak, ja bym brał to, jakbym nie znał, jakbym był miłośnikiem Spidermana i nie wiedział o tym Bad Boyu, albo miał go tam gdzieś na celowniku w drugiej lidze. To tak jak mówię, ta okładka jest lepsza, ta jest taka jakaś ciemna trochę. Ciemnobrązowa okładka z dość oczywistych względów to nie jest najlepszy wybór nigdy na main cover według mnie, no ale słuchajcie, każdy ma swój gust. Także mega to jest, bardzo dużo przyjemności z czytania, słuchajcie, polecam każdemu fanowi Spidermana, tym bardziej, że jest to perełka taka easy to miss. So, don't miss it. Pamiętajcie też o moich własnych komiksach, Eurydyka, Kocia Planeta, Kosmiczne Patałachy. Te komiksy są wciąż jeszcze dostępne. Zapraszam serdecznie do mojej grupy facebookowej Jakub Martewicz Art, gdzie wciąż możecie jeszcze zobaczyć, jak nabyć te bad boye. Jeszcze kilka moich ostatnich komiksów jest w druku. Zapraszam serdecznie, bo warto. Dołączcie, obczajcie, ja tam też załączam moje postępy z prac i tak dalej, jakieś ciekawostki, plansze, to co aktualnie czytam itp. Dzięki wielkie za tę nawijkę. Proszę bardzo, posubskrybujcie, polajkujcie, skomentujcie, bo to zawsze coś daje. Tymczasem borem lasem miłego rysowania, miłej reszty dnia, miłego cokolwiek tam robicie. Trzymajcie się i do następnej nawijki.